No dobrze, panie Pawle, 35 bramek strzelić w tej lidze to nie jest mało. Te bramki często decydowały o zwycięstwie. Jaka jest recepta na to, aby te bramki zdobyć? Powiedz tutaj wszystkim, bo wszyscy jesteśmy ciekawi.
No jak wszyscy widzieli, oczywiście drużyny mamy super drużynę. Tak więc drużyna pracuje na wszystkie gole. Nie ma tak, że samemu się zdobywa.
Warta Ciążeń drugi raz w Strzałkowskiej Lidze Piłki Halowej, a już trzecie miejsce to jest na pewno sukces niewątpliwy.
Dopiero zaczynamy, tak więc powoli się rozkręcimy. Pierwszy też będzie.
Czyli możemy się spodziewać, że za rok Warta również w tych rozgrywkach wystartuje.
Na pewno.
Często trenujecie, dużo razem gracie?
No, po trochu się pogrywa. Wiadomo, gramy dopiero drugi sezon na hali, tak więc jeszcze jest czas. Dopiero w sumie od drugi rok gramy razem, tak więc i tak jak na drugi rok to jest bardzo drugie miejsce, bardzo dobre miejsce, nie?
Ciążeń dość daleko, a mimo to chce wam się przyjeżdżać na strzałkowską halówkę tutaj grać.
Fajna rywalizacja, fajnie tutaj się ogląda mecze, tak więc dlaczego nie przyjeżdżać? Niedzielę się fajnie spędzi. Wiadomo, jest warto przyjechać, porywalizować. Zawsze można coś zdobyć, trzecie miejsce, króla strzelców, tak więc czemu nie? Oby tak dalej.
Łukasz Mikołajczyk, zawodnik drużyny z dolnej części tabeli, drużyny, której strzelił niemal wszystkie bramki. Jak to robić, żeby w takiej drużynie, nie ujmując tutaj oczywiście nikomu, strzelić tyle bramek, no i praktycznie o mały włos zdobyć króla strzelców?
Ciężko powiedzieć, po prostu gram, robię swoje na boisku, staram się, robię wszystko, co mogę, naprawdę.
Był taki moment, że Korona zrobiła kilka transferów, które później okazały się nieudane. Jak ci nowi zawodnicy przyszli, to trochę tak zgasłeś, przestałeś strzelać, zablokowałeś się. Jak oni przestali grać, to znowu forma wróciła.
No tak, to jest prawda, to chyba jest wina tego, że ci zawodnicy nie pasowali konkretnie do naszego stylu gry i też przez to cała Korona temu cierpiała, nie tylko ja.
Nie żałujesz trochę, że tych kilku bramek więcej nie udało się strzelić, bo były okazje, takie pechowe mecze, słupki, poprzeczki, no żeby jednak tego króla strzelców zdobyć.
No żałuję, oczywiście, że żałuję, bo była na to szansa, nie? Była duża szansa, żeby zdobyć tego króla.
Jakieś drużyny już się nie wypytywały potencjalne wzmocnienia, jakiś transfer się szykuje w przyszłym sezonie?
Nie, nie, nie. W przyszłym sezonie będziemy robić swoją drużynę, która też wcześniej już grała na ligach halowych w Słupcy.
Co to za nazwa tej drużyny?
Stolarze.
Czyli na pewno zagracie w przyszłym roku w halówce.
Dokładnie. Zagramy na pewno.
Prawie mistrzostwo fajnych chłopaków, na początku ligi taki trochę falstart i porażki, ale później graliście z meczu na mecz coraz lepiej. No i gdyby nie ta przewaga Paruszewa, którą zdobyło sobie w tych pierwszych meczach, to różnie mogło być z tym mistrzostwem, prawda?
No tak, dokładnie. Niestety no, troszkę straciliśmy punktów w pierwszej rundzie i myślę, że to najbardziej wpłynęło na ostateczny wynik, bo w drugiej rundzie udało nam się wygrać z drużyną Paruszewa, ale niestety no trudno. No, gratulacje dla drużyny Paruszewa i
Dość szeroką kadrą dysponowały fajne chłopaki w tym sezonie, mnóstwo też nowych twarzy. Trzeba mieć taką szeroką kadrę na takie zawody?
Dokładnie, bo to wiadomo, różnie to bywa, każdy pracuje z nas, czasami ktoś nie może być na meczu i wtedy to pomaga, bo jeżeli jest zbyt mało osób, to widać w meczach po prostu, że brakuje zmienników i ciężko jest wtedy walczyć o zwycięstwo.
Często było też widać, że brakowało Mariusza Kusiołka, który, powiem tak kolokwialnie, ciągnie tą grę strzałkowskich fajnych chłopaków. No został też wyróżniony właśnie z tego względu nagrodą dla najlepszego zawodnika. Grało się trochę kiedyś w tą piłkę, prawda? Teraz tylko halówka.
Tak, teraz tylko gram na hali, ale zasługa jest dla całej drużyny. Można, wiadomo, zawodnik pomaga. W drużynie, gdzie jest 5 tylko osób, jeden zawodnik ma znaczenie, natomiast cała drużyna walczy, tak? Czyli jeśli jesteśmy wszyscy, jeśli razem trenujemy, to efekt widać. Niestety brakło nam w tym sezonie, ale myślę, że w przyszłym będzie lepiej.
Fajne Chłopaki to nie jest nowy projekt, jak tu Liga Strzałkowa była już kilka lat temu, to już Fajne Chłopaki wtedy powstały i grały. Kto wpadł na pomysł założenia tej drużyny?
Na pomysł wpadło kilka osób. Ja, Sławek, kolega Tomasz Jagodziński, Maciej Janiak, mój brat Marcin Kusiołek i kilka jeszcze osób, których też już dzisiaj z nami nie ma. Bartek Czerwiński również i stworzyliśmy z przyjaciół tak naprawdę drużynę i zaczęliśmy grać w lidze. Razem trenowaliśmy na Orliku i na hali i z tego powstała drużyna.
W przyszłym roku fajnie również wystartują w strzałkowskiej halówce, będą starali się wydrzeć to mistrzostwo ekipie Ergo.
Na pewno będziemy walczyć, bo jest to fajny sposób na spędzanie czasu, tym bardziej w weekendy i będziemy dążyć do tego, żeby ten zespół utrzymać i grać dalej w lidze.
Strzałkowska Liga Halowej Piłki Nożnej. W tym roku rekordowa edycja, 13 drużyn. No można, jak się okazuje. Niektórzy mówią, że nie można, że nie ma chętnych, a tu bach w Strzałkowie 13 drużyn. Długo to trochę trwało, ale się udało. Myślę, że tą ligę można zaliczyć do bardzo udanych, do więcej niż udanych. No i na pewno się z tym zgodzisz.
Ja też tak uważam. Oczywiście, że można, wystarczy troszeczkę chcieć. Myślę, że do Strzałkowa przyciągają tak naprawdę nagrody ufundowane tutaj przez wójta gminy Strzałkowo, gdzie nagrody są tutaj bardzo cenne.
Poziom dość wysoki, można powiedzieć. Walka o pierwsze miejsce toczyła się do przedostatniej kolejki, bo mimo że drużyna zwycięska nadrobiła sobie tych punktów, miała sporą przewagę, to później fajne chłopaki zaczęły ją gonić. No i było blisko sensacji, aczkolwiek na kolejkę przed końcem zmagań to wszystko się rozstrzygnęło. No były emocje do samego końca, nie można powiedzieć. Chociażby tutaj możemy jeszcze wspomnieć o spadku drużyny Kanafy do tej drugiej ligi, który niestety zaliczyła w ostatnim meczu z Koroną Ciosną.
Zgadza się. Poziom był wyrównany w naszej lidze strzałkowskiej. Na 13 drużyn, które wystąpiło, ustaliliśmy z kapitanami drużyn, że 8 drużyn zostanie w lidze pierwszej, natomiast od 9 w dół spadną do ligi drugiej.
Podziw dla organizatorów właśnie za przygotowanie tej ligi, podziw dla uczestników, sędziów, dla wszystkich, bo troszkę to się dłużyło już później, prawda? Jest jakiś pomysł, żeby to rozwiązać w przyszłym roku?
Tak, no naprawdę liga trwała i trwała. Znaczy rozwiązaniem już jest ta pierwsza i druga liga, gdzie wychodzi już mniej drużyn, mniej meczy. Tutaj w Strzałkowie, gdybyśmy od początku zorganizowali sobota, niedziela, liga zakończyłaby się dużo szybciej.
Czyli w przyszłym roku na pewno Strzałkowska Halówka wystartuje.
Na pewno wystartuje pierwszych 8 drużyn, które będzie w pierwszej lidze. Zobaczymy, co będzie z ligą drugą. Myślę, że zachęcimy do udziału w drugiej lidze wpisowym, które będzie znacznie niższe.
Amen. Zapraszamy. Zapraszamy do udziału w przyszłym roku.